Siemaneczko, z tej strony SHARPI, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator 22 na głównej serii. W dzisiejszym odcinku lecimy sobie dalej ze żniwami i możliwe, że na koniec, jeśli się wyrobimy, polecimy sobie jeszcze z wywożeniem obornika. Rozpoczniemy sobie wywóz obornika, wysypiemy sobie to, co my skosiliśmy ostatnio i będziemy sobie działać dalej. Więc tak, ja Was oczywiście na samym starcie chciałem zachęcić do zasubskrybowania, skomentowania, złapkowania filmiku. Mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodoba i że chętnie go obejrzycie. <clears throat> Przepraszam za chrypkę. No ja jestem mile zaskoczony, jeśli nam się uda, no ja sobie tutaj objadę dookoła. Możliwe, że żeby właśnie zająć się tym obornikiem, to włączę sobie tu pracownika, tylko tyle, że no jedyne pole, które możemy nawieść, to jest to pole 30, jeśli dobrze pamiętam, 30 czy to 3, nie, 31, tak, 31, bo tam mieliśmy rzepak, więc tamto pole możemy nawozić, bo tutaj musimy zebrać słomę, więc będziemy sobie działać ze słomą też i ogólnie no mamy pracę co niemiara. Ostatnio nie nagrywałem już dawania krowom, no bo praktycznie co chwilę daję krowom, więc nie ma sensu tego nagrywać cały czas. I też myślę, że dla Was to nie jest nic znowu specjalnie ciekawego, dawanie krowom. I tak, co ja miałem wam przekazać? Musimy sobie pokombinować jeszcze z tą kiszonką, tylko zastanawiam się, nie wiem ile minęło, czy 2 miesiące już od ostatniego zbioru trawy, czy miesiąc. No to byśmy mogli to skosić w sumie, co mamy to pole tutaj, bo zawsze to troszkę trawy będzie, więc na kiszonkę może pójść, bo musimy nadrobić te zaległości niestety, które mamy. Tu mamy sorgo też do zbioru już, więc też je musimy zebrać. No i musimy pozbierać po prostu to, co możemy i będziemy działać sobie dalej, bo jeszcze mamy dosyć dużo plonów do zbioru i też mega dużo pracy przed nami. No ja nagrywam odcinek jeszcze ten poprzedni nie był publikowany, więc jeszcze nie wiecie, co tam się działo, no ale już przy publikacji tego już będziecie mieli tamten odcinek dawno dodany, więc będzie wszystko git. Powinienem objechać dookoła, wydaje mi się, chociaż tu jest dłuższy poprzeczniak. Może być problem objechać dookoła, no ale zobaczymy, może się uda.
Chociaż nie, będę musiał podjechać sobie chyba, więc zaraz tu będę musiał ogarnąć sobie pracownika i podjadę, żeby to wysypać, bo chcę jak najszybciej tutaj skosić. No najwyżej koło 10 minuty odcineczka podziałamy sobie z zbiorem. Z rozwożeniem obornika, a tutaj sobie włączę pracownika po prostu, żeby mi już to działał, żeby mi działał tak jak należy. I tak, no tu mamy słonecznika dosyć sporo. Też powinniśmy na oleju dosyć dużo zarobić. I widzę, że przestaje nam brakować wełny miesiąca na miesiąc, z tego co widzę, bo tam już mam kolejną wełnę wyprodukowaną, tu jeszcze ta nieprzetworzona, więc jest szansa, że zaczniemy się w końcu wyrabiać z wełną na bieżąco, bo tamte owce, które mamy, mieliśmy młode, już dorosłe, na to wychodzi i zaczęły produkować w końcu wełnę. A jak zaczęły produkować wełnę, to też będziemy mieli jej więcej. No bo czekajcie, zaraz sobie obczajmy w sumie, czy wszystkie są już dorosłe. Dorosła, dorosła. Tu jeszcze mi kilka zostało, które nie są dorosłe. No ale tak to już większość jest dorosłych i przestajemy mieć problem po prostu z dostępnością wełny dla naszej przędzalni. Więc to jest nasze dobra dla nas wiadomość, bo mamy w końcu na bieżąco wełny. Prawdopodobnie. Więc będziemy cały czas produkować już, jeśli dobrze pójdzie, będziemy cały czas produkować tkaniny, a to mi jest bardzo na rękę, bo to są bardzo duże pieniądze dla nas. Tam już, jak widzicie, mamy już przygotowany ciągnik z załadowanym obornikiem, bo musimy obornika trochę wywieźć i gnojówkę będziemy wywozić w późniejszym czasie. Dajcie znać w komentarzach, czy chcielibyście jakiegoś vloga z orki pod ziemniaki na przyszły sezon, bo postarałbym się coś dla Was nagrać. No nie wiem, czy mi się uda, ale możliwe, że się uda coś nagrać, więc będę chciał też coś dla Was nagrać, żebyście mieli takie też vlogi jakieś rolnicze ode mnie, żeby jednak ten kanał był dla Was ciekawy. No nie ma opcji, że damy radę to pole skosić i jeszcze wywieźć obornik, więc no tak jak mówię właśnie, będę musiał puścić pewnie pracownika i będziemy sobie działać z obornikiem jeszcze, żeby to jakoś w miarę możliwości poszło. Dobra, ja sobie tutaj zostawiam ten ciągnik. Egzostrona jest w sumie bez różnicy, bo kombajn jest akurat w takim momencie, że nie ma różnicy, czy w prawo, czy w lewo pójdę z przełączaniem się między pojazdami, bo i tak mi wychodzi na jedno i to samo.
Dobra, tu sobie ogarniemy ten poprzeczniak i lecę od tamtej strony, niech mi kosi pracownik, a ja sobie tutaj, pojadę z tym obornikiem prawdopodobnie, żeby to jakoś w miarę sprawnie poszło, tak jak chcę właśnie, żeby pokazać wam coś więcej, a nie tylko jedną rzecz na jednym odcinku. Bo z serii na No Man's Land, jak słyszeliście ostatnio w odcinku i widzieliście odcineczek, będą krótsze odcinki, zobaczymy, bo chcę po prostu zobaczyć, czy zmieni się coś w oglądalności, w rozwoju kanału, bo widzę, że YouTube obcina mi zasięgi chyba przez czas oglądania, więc nie wiem, czy też nie skrócę po prostu odcineczków, bo nie chcę też samych timelapsów robić, no bo jednak nie mam wtedy kontaktu z wami, a chciałbym mieć ten kontakt jak najlepszy z wami. Dobra, możemy jechać sobie na drugi koniec i włączam sobie pracownika, tam niech już działa, a my będziemy sobie lecieć z dalszą częścią. Dobra, i tak mi pracownik złoży rurę, więc co by nie było, muszę sobie złożyć. Dobra, i załączamy sobie pracownika, niech już mi jeździ. Niech on mi tu jeździ, a ja sobie w sumie tym ciągnikiem mógłbym zjechać na pole, z pola, żeby wysypać i podstawić go z powrotem i wtedy dopiero sobie pojedziemy z dalszą częścią. Bo niestety, ale tu już mi się nie zmieści zbiornik, więc nie ma sensu go czekać na ten zbiornik, tylko pojechać, wywozić ten obornik, bo mamy go dosyć sporo. Myślałem też o zrobić akcję taką, że wywożę sobie obornik, rozkładam, wysypuję na hałdę na polu, no ale nie mam tak odległych pól, żeby przewozić obornik, więc na razie sobie będę działał tak, a w późniejszym czasie będziemy po prostu działać sobie z tym, żeby mieć rozwożone na hałdy. Dobra, wyładowujemy, odstawiamy tam ciągnik i lecimy sobie dalej z pracami. No bo myślę, że chociaż pół pola się uda rozwieźć dzisiaj na odcineczku, żebyście, no żeby po prostu, żeby nie mieć zbyt dużo do dokończenia. I tak jeszcze w następnym odcinku będziemy kosić, więc możliwe, że jeszcze sobie będę rozwoził w następnym odcinku, bo mamy jeszcze dosyć sporo pracy przed sobą, no i więc nie śpieszę się jakoś z tym rozwożeniem obornika. No to mamy już 3 palety tkaniny, więc to już jest dosyć dobra kasa. No a jeszcze przed nami dosyć sporo. Dobra. Nie w tę stronę tutaj. Dobra, więc doładowany mamy obornikiem do pełna i lecimy sobie. Będę chyba brał od krów, bo tu widzę, że nie jest tak strasznie dużo. Wiadomo, te silosy akurat są takie, że one są, można powiedzieć, bez limitu, bo one chyba mieszczą 150 tysięcy jeden, 150 litrów, 150 tysięcy litrów, więc z nimi nie ma problemu na ten moment. A właśnie, zobaczmy sobie jeszcze na promocję. Co tu się pojawiło w promocjach? No nic ciekawego tak naprawdę dla mnie.
No bo to jest wszystko niepotrzebne mi na ten moment. No, czekajcie, ja sobie wykryję szerokość roboczą już, żeby mieć gotowe. Muszę sobie ustawić GPS-a, żeby zrobić tutaj robotę tak jak należy. Dobra, i lecimy sobie z tym rozwożeniem. No myślę, że obornika tak strasznie dużo nie idzie, więc powinno być w miarę git, mi się wydaje. Myślę, że powinniśmy połowę... Oho, pracownik już ma połowę prawie zapełnione. <clears throat> Kurde, nie wiem jak to jest, jak to wygląda sytuacja. Za co mi pobrało 10 tysięcy? Aha, bo przewijałem czas, dobra. Więc pożyczka mi ukradła. No ale już mamy kolejną sałatę, więc będziemy mogli ją też sprzedać, żeby odrabiać. I myślę, czy nie postawić właśnie kolejnych dwóch szklarni. I wtedy byśmy chyba mogli zacząć spłacać sobie powoli kredyt, bo w tym momencie nie mamy możliwości jeszcze spłaty kredytu, bo jest ta pożyczka i ona mi dosyć dużo kasy kradnie i może byłby problem z wyrobieniem się finansowo. Więc zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie tak naprawdę w praniu. Dobra, i ogień. Ja bym sobie tu załączył a nie, pracownik nie bierze mi tego. Nie bierze mi pracownik, jest wyłączone kupno obornika, więc mogę sobie śmiało pracownikiem tam rozwieźć do końca ten obornik, a ja sobie tutaj już odbieram kolejny zbiornik. Dobra, więc on niech sobie tu stoi i my wracamy sobie do pracownika, żeby, no bo chcę jednak sam to rozwozić, a nie pracownik. Nie, żeby pracownik mi rozwoził. Jeszcze sobie myślę, że jeden rozrzutnik wywieziemy i wtedy zakończę odcineczek dopiero, żebyście coś jednak zobaczyli poza tymi zbiorami i siewami. Bo tu chcę wykorzystać jak najwięcej tego naturalnego naszego nawozu, no bo mamy taką możliwość. Czekajcie, ustawię sobie też GPS-a, żeby nie tracić po prostu obornika, bo jest bez potrzeby tracić go. A jednak on nam zaoszczędza, finansowo nas oszczędza troszkę. No czekajcie, ile mamy go w ogóle obornika? Obornik 173 tysiące litrów, więc mamy tak naprawdę prawie 20 rozrzutników, więc to jest mega dużo. Więc myślę, że powinniśmy finansowo się podbudować troszkę, bo wiadomo, jak będzie tak dalej, że będę miał tak strasznie dużo obornika, to część będziemy sprzedawać po prostu do biogazowni, żeby też zacząć więcej na tym z tego mieć, bo obornik też można sprzedawać, więc czemu by nie. Dobra, ładujemy.
I lecimy sobie dalej. No, z tego co ja widzę, to musimy mieć po prostu co sezon dwa pełne te silosy kiszonki. No chyba, żeby coś tam wynikło, no to zostawimy sobie jeden silos, na przykład abyśmy mieli jeden nieopróżniony silos, no to nie będę tego wywoził, tylko wolę już sobie... Aj, za szybko. GPS zgupiał. I jakby nam zostawało, no to wtedy sobie po prostu tylko jeden silos będziemy zapełniać, ale będę chciał po dwa silosy zapełniać, żeby było na dodatku. Bo później może być problem, że właśnie tak jak teraz, że muszę myśleć, żeby mi wystarczyło kiszonki do następnego sezonu. No a jednak do następnego sezonu jeszcze daleko. A i nie tak. Ustawmy sobie GPS-a jeszcze raz i lecimy sobie z tematem. Tam sobie jeszcze zrobię też poprzeczniak, żeby jak najmniej, żeby mi wystarczało na dwa pełne paski. No bo jak nie będzie mi wystarczać na dwa pełne paski, no to później trzeba tak kombinować, żeby to rozrzucać. No i tak pewnie będę musiał w końcu zacząć kombinować, no ale to już jest inna kwestia. Więc tak, to pole sobie nawieziemy i w następnym odcinku będę chciał kosić sorgo. Pokosić sobie sorgo i później wziąć się za prasowanie też słomy, więc możliwe, że to poza odcinkiem sobie to pole dowiozę, że nawiozę do końca, żeby jednak mieć możliwość w następnym odcinku podziałać też ze słomą, zacząć przynajmniej ją prasować, nie mówię już o zwożeniu, ale chociaż zacząć prasować, no bo w następnym, za miesiąc będziemy musieli już kosić znowu trawę na kiszonkę. Bo teraz pójdzie na kiszonkę, później znowu pasuje mi chyba dwa razy na kiszonkę wziąć, bo kiszonki nie mam zbyt dużo, a pasowałoby z nią nadrobić troszkę. Jak zostałem sobie skręciłem, pasuje mi przejechać ten poprzeczniak tu. Dobra, myślę, że możemy startować. No pasowałoby mi nadrobić tą kiszonką. Nie wiem, czy będę w stanie, jak coś to po prostu będziemy musieli kupować kiszonkę, no a to jest no niestety niemały wydatek dla mnie, więc będę chciał coś pokombinować, żeby mi wystarczyło. No może bym tutaj też bym mógł tę trawę zebrać, która jest koło pól, no ale to już jest takie, no na siłę można powiedzieć. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Na pewno będę chciał skosić tą trawę koło fabryk, żeby jednak coś zawsze więcej będę miał dla tych naszych krów.
Bo trawy jeszcze mamy, przynajmniej tyle plus, że trawę dla owiec mamy, więc nie musimy się jeszcze tym martwić, ale w następnym sezonie muszę załatwić sobie jeszcze jedną łąkę jakąś dużą, bo coraz bardziej zacznie mi brakować tego wszystkiego i musimy sobie to ogarnąć, więc ja na ten moment się z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. A ja się z wami żegnam, odbieram kolejny zbiornik i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.